Dzień dobry, witam serdecznie, kochani. Dzisiaj sobie podejrzymy takie oprogramowanie y, oraz urządzenie, jakim się nazywa Raspberry Pi. Y, sprawdzałem tutaj sobie NeoFetcha, którego niestety nie ma zainstalowanego w pakietach, ale który mógłby być dostępny y, w jakiejś tam możliwości do zainstalowania. Również tutaj patrzyłem na możliwość instalacji takiego pakietu zarządzania twardym dyskiem, niesamowitego programu darmowego, który nam umożliwia bardzo dużą kontrolę nad naszymi napędami podłączonymi do, do naszego zestawienia. I tutaj mamy możliwość podejrzenia wszystkich pakietów, które w swojej nazwie mają pierwszy człon wyrazu GNOME. I jak widać, tyle jest tych narzędzi. Ale my sobie instalujemy sudo apt install gnome myślnik disk myślnik utility. I to narzędzie jest tak niesamowicie przygotowane, że w zupełności nam całkowicie wystarcza do naszych podstawowych potrzeb organizacji, przekształcania i modyfikacja partycji na dysków, naszych dyskach twardych. Więc na pewno bardzo jest zalecane zainstalowanie tego narzędzia. L S B L-kiem sobie sprawdziłem rozstaw naszych partycji graficznie w terminalu poprzez tekst, co jest pomocne przy rozpoznaniu układu dysku, już tutaj porównując do tego naszego właśnie pobranego programu. I jak widzimy, tu jest jedna partycja, ta systemowa, taka yy, najważniejsza, którą możemy sobie bez problemu tutaj zmieniać jej rozmiar, yy, ich liczby, yy, dodawać partycje, wykorzystać niewykorzystaną przestrzeń, która tutaj pozostała u mnie na dysku twardym, i używam tutaj tego systemu bezpośrednio z dysku twardego na U S B trzy zero podpiętego, więc jest to feature, feature bardzo dobry. Na pewno system chodzi dzięki temu szybciej niż na karcie pamięci. No jak widać, mamy znacznie więcej również pamięci. Jest to łatwy sposób na poszerzenie pamięci na nim i radzeniu sobie w takiej sytuacji i zarządzania również tym dyskiem poprzez ten program, więc od razu polecam sobie go zainstalować. Wychodzimy z terminala i teraz patrzymy. Tutaj jeszcze mamy automatyczną aktualizację. To jest bardzo dobry też, dobry też feature, żeby sobie zaktualizować. Tutaj mamy akurat E P ROM do zaktualizowania, czyli taki BIOS jednopłytkowy.
Więc bardzo warto sobie też to zrobić. To jest takie dosyć niebezpieczne tutaj przeinstalowywanie tego E E PROMu, ale zachowując wszystkie niezbędne środki ostrożności, jesteśmy w stanie to bezawaryjnie zrobić, wpisując nasze hasło potwierdzające autentyczność naszego tutaj autorstwa, bycia właścicielem administrującym nasz system. No i jak widać, już pobieramy nam się paczki. Ja tutaj wstrzymuję, żeby troszeczkę pominąć i zaoszczędzić tego procesu i przyspieszyć. I jak widać, już tu po zainstalowaniu już się sobie tutaj one odświeżają te pakiety, regulują nasze zestawienie z naszym komputerem. No i zamykamy. Mamy tutaj proces wykonany. Znikła ikonka informująca o aktualizacji. No i zamykamy sobie nasz system bez problemu. Jak właśnie tutaj jest widoczne, było widoczne, udało nam się zrobić to, co było zamierzone w bardzo fajny sposób i przystępny sposób. Więc mogę go polecić każdemu, stosując ten oryginalny system, jedynie jego stosując mamy możliwość wykorzystania dysku U S B trzy zero podpinanego przez U S B jako naszą partycję systemową, nasz system. Bo w każdym innym przypadku, instalując te mnogie dystrybucje, ilości oprogramowania systemów na niego, nie jesteśmy w stanie uruchomić ich z U S B trzy zero pomimo wgrania, pomimo wgrania przez program do wgrywania systemów Raspberry Pi Imager specjalnej tam modyfikacji pozwalającej, znaczy bootującej w pierwszości, bootujące z U S B dwa zero czy trzy zero po prostu nie ładują takich innych systemów. Jedynie ten Raspberry Pi O S jest do tego przystosowany, jakoś tam musi być wpis dodany, że on tutaj bez problemu nam startuje. No i tyle mogę na razie powiedzieć. I jeszcze jak będę coś tutaj miał, to wstawię, to będę pokazywał a propos tego urządzenia i wszystkich serdecznie pozdrawiam.